Hej, z tej strony Lara, a dzisiaj mam dla Was unpacking gry Layers of Fear. Niestety tę część muszę nagrywać po raz drugi, ponieważ były pewne problemy, nie wnikajcie. Od razu mówię, że nagrywam y, trzymając telefon w rękach, ponieważ nie mam przy sobie statywu i może się trochę obraz trząść. Y, jestem też dosyć teraz roztrzepana, ponieważ y, bardzo, bardzo, bardzo ekscytuję się wreszcie tym, że otworzę to moje cudeńko. Y, nabyłam y, tą grę wczoraj w Auchanie, w Auchan w Gliwicach za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt osiem złotych. Jest to edycja konesera i tak zbliżenie bardzo perfekcyjne. Nie jest to żaden zoom, tylko po prostu przybliżenie. Brawo ja. Layers of Fear, edycja konesera. Gra ma klasyfikację P G szesnaście. To nic takiego. I przechodzimy na drugą stronę. Nadal obawiam się, że mi się ręka trzęsie, ale... I tak. Layers of Fear to psychodel-, psychodeliczny horror z mroczną historią w tle. Wciel się w rolę obłąkanego artysty, odkryj sekret jego szaleństwa i dokończ dzieło życia. Zwiedzaj niezwykłą wiktoriańską posiadłość, która stale się zmienia i wywołuje dreszcze emocji. Mamy tutaj także obrazy. Pierwszy z góry przedstawia, ym, ścianę, na której wiszą różne dzieła tego artysty prawdopodobnie. Kolejny obraz, ten z tą sztalugą, przedstawia jego biuro. Te pomieszczenie, nad którym lewituje, dowiecie się co, bo prawdopodobnie nagram z tego let's play. E, to jakieś pomieszczenie, już nie pamiętam nawet jakie. I ostatnie przedstawia korytarz. Zawiera grę, koneserski artbook, cyfrowy soundtrack, plakat i cyfrowy fankit. Strasznie mi się ręce trzęsą, wybaczcie za to. No i tutaj różne tam, ym, prawa autorskie czy coś. No ogólnie dopiski, wymagania systemo-, systemowe i tak dalej. I tak, mroczna, intrygująca historia. Gra inspirowana malarstwem poprzednich stuleci. Urzekająca architektura dziewiętnastego wieku, przeszywający dźwięk, realistyczna i mroczna grafika, przytłaczająco pozytywne opinie na Steam. I okej, ym, gra tutaj zabezpieczona jest trochę, że tak powiem, na rzep. A akurat tego nie widać. Ym, I dość ciężko się operuje tylko jedną ręką. I tak, zawiera grę, y, to jest plakat, Dama z gronostajem, y, artbook, cyfrowy soundtrack oraz, y, fankit. Y, jest jeszcze zabezpieczenie na, moi drodzy, tasiemki. Fakt, że tej taśmy raczej nie widać, Ponieważ niestety nie stoi pod światło, żeby jakkolwiek to można było zobaczyć, więc ja to już odpakuję i zrobię krótkie cięcie. Tak więc po rozpakowaniu gry jest ona podzielona na dwie części. W pierwszej części znajduje się artbook, który przedstawia różne ilustracje z gry. Tutaj mamy stronę startową, że tak powiem, na której nic nie ma. Dopisek, czyli list od autorów. Skoro czytacie te słowa, to znaczy, że zakupiliście Layers of Fear. Bardzo Wam za to dziękujemy. To ja dziękuję. I tutaj mamy zdjęcie tej y, drużyny, że tak powiem, tego zespołu, który stworzył tę grę, prawdopodobnie Bloober Team, tak. Każdy portret namalowany z przejęciem jest portretem artys-, artysty, nie zaś modela. Tak, to jest cytat z gry, z pierwszej części, jak się wchodzi. I różne rzeczy, jak się projektowało, prawdopodobnie. No, takie, że tak powiem, smaczki. Można zobaczyć różne rzeczy. Jak będzie tam coś ciekawszego, sobie to przejrzę i ewentualnie Wam jeszcze nagram dodatkowo. I tak się teraz zastanawiam, czy w odbiciu było mnie widać. Oby nie. Bo stan mojego wyglądu jest katastrofalny. I oczywiście gra również zapakowana jest w folię ochronną. Wiecie, z powodów, że tak powiem, no, żeby nikt sobie nie wypożyczył bez pytania. Tak to określę. Więc rozpaku-, rozpakuję to jeszcze raz i wracam do Was po przerwie. Tak więc po rozpakowaniu widać kartę gwarancyjną, na której odwrocie jest także kod startowy, który należy wpisać, by aktywować grę i zainstalować ją. Oczywiście kod jest do użytku mojego, tak więc nie pokażę Wam go. I znajduje się tu także plakat. Plakat jest dość duży, ponieważ yy, chyba na dziewięć takich yy, kartek A trzy, A pięć, A pięć. Yy, znajduje się tu także płyta oraz ostrzeżenie o epilepsji, to wiadomo, takie różne ostrzeżonka i tak dalej, i tak dalej, zalecenia, żeby jak grać na komputerze i tak dalej, i tak dalej. Teraz się zacinam. E, należy nacisnąć tak jak w każdych praktycznie płytach i można już wyjąć. Świetna płytka, świetne wszystko naprawdę. I teraz został do oglądania plakat. Um, już Wam go pokazuję. Jest on dość duży. Naprawdę jest duży. Wiecie co? Zrobię tak, że pokażę Wam go na panelach na podłodze. Plakat prezentuje się w taki sposób. Dla porównania jeszcze pokażę wielkość pudełka względem wielkości plakatu. Więc można powiedzieć, że o, pudełko jest takie. Jeden kwadracik to jest tak mniej więcej pudełko. No, trochę mniej.
E, Plakat akurat zmieści się na moją szafę, więc jestem bardzo zadowolona. I w tle było widać kawałek mojej nogi. <laughs> Przepraszam was za to. E, no. I myślę, że to by było koniec już pokazywania. Naprawdę, moim zdaniem e, gra jest świetna. Fakt, że nie grałam w nią jeszcze, oglądam let's playe, ale jestem totalną fanatyczką, uwielbiam tą historię i moim zdaniem gra naprawdę warta zagrania. Więc jeżeli będziecie mieli wybór albo zagrać, albo nie grać, polecam naprawdę. W każdym razie to byłby już koniec tego unpackingu i znowu mi się ręka trzęsie. Wybaczcie. Koniec unpackingu i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!